Kochani, dzisiaj będę ogarniać się razem z Wami, jak to mówią, od zera do stu. Jestem po prysznicu, mam świeżo umyte włosy, mam pielęgnację, tylko brak- brakuje S P F-u. Mam od Holika Holika. Zaraz od razu jego nałożę na twarz. Niech tak na dwa palce. Niech to już pracuje na mojej cerze. Tak. Obowiązkowo na szyję. Tak. Reszta w ręce. I jeszcze pod oczy naniosę bazę od nam. Ta baza, która, jak to tam, głęboko nawilżająca baza pod oczy. Tak to wygląda. Też niech tu ona mi nawilża. No, wszystko pięknie. A na usta błyszczyk od Eveline Cosmetics z jadem pszczoły. Teraz coś trzeba zrobić z włosami. No co, lecimy z makijażem. Ale najpierw tak czy inaczej trzeba grzywkę. O, no to nic. Tak, brwi. Wezmę ten klej do brwi od Got to Be. Naciskam na dłoń. Trochę. Biorę szczoteczkę i lecę.
Na dziś nie potrzebuję makijażu full glam, ale taki dzieniaczek musi być. Z dziećmi chcemy wyjść na miasto. I, i co? Teraz podkład. Podkład mam L'Oreal True Match Nude. Ten taki serum. Mam najjaśniejszy odcień od zero pięć do dwóch. Już tu ubrałam ten błyszczyk, żeby nic mi na ustach nie przeszkadzało. I ten. Teraz rozprowadzam tak jeden na i pół pompki. Najpierw jak zawsze palcami, a później gąbeczką. No i co, dziś wezmę ten kolorowy korektor z Catrice i tylko jego tu na, naniosę bez żadnego tego, no, zwykłego korektora, concealera. To mi będzie w zupełności wystarczy. Tak. I to wszystko. I od razu wezmę bazę pod cieni od Art Deco i też paluszkiem. A co tam? Za szybkiego. Od razu przypudruję tą okolice pod oczami. Puder od K V D Beauty w odcieniu Light. Tak wygląda. Żeby ten kolorowy korektor dobrze tu utrwalić. A pędzelek to jest Morphe. Morphe. Bez żadnego numerka.
I trochę tu środkową część twarzy w takich strategicznych miejscach. A teraz konturowanie na mokro. Mam coś takiego, taki kontur od Reverse Cosmetics. Korzystam tylko z tej ciemniejszej części, bo tu jest jeszcze jaśniejsze. I konturuję się. A teraz wezmę róż od Eveline Cosmetics. Mam odcień zero jeden. Na to wszystko idzie mgiełka z Milk Makeup. Trochę, tak, trochę, trochę, nie naciskając, wklepuję wszystko, żeby to tak ładnie między sobą połączyło się i od razu wszystko utrwaliło. I ten pędzelek z pudrem jeszcze raz tu po nowej, no. Gdzie nie chcę za bardzo błyszczeć. A teraz czas na brwi. Trochę je uzupełnię. Biorę cieni z Avon i najjaśniejszy tu brązowy odcień.
Czas na rozświetlacz. Biorę paletkę z Benefit i ten Cookie rozświetlacz. Pędzelek znam C osiem i bardzo lubię rozświetlacze na nieprzypudrowanej cerze. Bardzo to u mnie dobrze wygląda. Bardzo to taki efekt lubię. Mm. Jeszcze trochę tu. No i co? Teraz czas na makijaż oczu, ale on musi być szybki i ładny. Biorę paletkę cieni od E L F w odcieniu Cream and Sugar. Bardzo ładna, uniwersalna, neutralna paletka, zwłaszcza do szybkich makijaży. Biorę pędzelek jakiś Morphe M czterysta czterdzieści jeden, ten jasny matowy odcień i tu na całą ruchomą i nieruchomą powiekę. Teraz ten ciemny pędzelek Jazzup dwieście trzydzieści jeden. Ten sam cień, ten ciemny, na dolną i od razu rozcieram szybko, ale coś tam jest na oczach. Dzisiaj na oczach nie chcę błysku, chociaż tu w paletce bardzo ładne te dwa cienie. Bardzo ładne, ale nie dzisiaj. Po prostu wezmę ten matowy jasny, tylko innym pędzelkiem, takim nawet nie trochę.
Co, coś takiego. Sinsay, to chyba ten. I tu w wewnętrzny kącik. O. A teraz wytuszuję rzęsy. Baza pod tusz od Essence. Taka. I Maybelline Sky High. Maskara, jak ja pokazuję. Już jestem przebrana. Zostały mi tylko usta. Na usta dzisiaj leci kredka z M U A Makeup Academy Color Obsession. Bardzo ładny, ciemny odcień. Tak, muszę wziąć blisko. A pomadka od Essence Stay Matte w kolorze Hello Sunrise. No co, kochani, makijaż już jest skończony. Szybki, prosty. Brakuje mi tylko zapachu. Parfum na dzisiaj to Guess Noir. Nie wiem, jak to czyta. Od Guessa. Bardzo lubię ten zapach. I tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że Wam ten odcinek spodobał, a ja już dziećmi lecę na miasto. Nie zapominajcie o kciukach do góry oraz o subskrybowaniu mojego kanału. Buziaki, pa!